Moje polecajki książkowe w kolorze różowym. Czy ja muszę coś mówić? Kocham, czytajcie, błagam. Naj... dziesięć na dziesięć po prostu. Wojownicy to wojownicy, tak. Kocham, też dziesięć na dziesięć, błagam, czytajcie. Pierwszy tom. Nie muszę nic mówić też. Co prawda to jest takie bardziej fioletowe, ale tu brzeg ma różowy. Ym, grzbiet, sorry. Więc mogę to zaliczyć. Ogólnie czytałam pierwszy tom, mega mi się podobał. Czytajcie, błagam. Ja wam pokażę pierwszy tom, poczekajcie. To jest właśnie pierwszy tom i to jest drugi. Kocham. Kurde, mucha mi tu, mucha żądatkami lata. Tu też myślę, że nie muszę nic mówić.